Pozdrawiam serdecznie, dla Was pewnie coś na ranek. Przede mną jeszcze dwie gale, bo mnie dopiero około osiemnastej. Przede wszystkim ta, na którą najbardziej dzisiaj czekałem, mianowicie walka Ramireza z Postolem. Wiadomo, mówiłem o tym w zapowiedzi dzisiaj, więc błyskawicznie, super błyskawicznie, szybciej niż zrobił to Daniel Dubois, dwieście sekund ze Snydersem, mismatch totalny, każdy cios, dosłownie każdy cios, gdziekolwiek nie trafiał Snydersa, robił na nim wrażenie. Wiemy, jak mocno bije, jak mocno bije Daniel Dubois. Nie wiem, czy musiał dzisiaj pokazać dwadzieścia procent czy trzydzieści procent. Przeciwnik szybko sobie zdał sprawę, że to nie ten poziom i tak specjalnie nie chciał walczyć. Pięć razy na deskach, trzy razy ulubiona pozycja Snydersa podczas dwustu sekund walki w studio w Londynie na kolanach. W którymś momencie już zaczął padać, zanim cios doszedł, ten drugi. No tak to wyglądało. piętnaście zero, czternaście K O to są... To jest dorobek. Czekamy wszyscy na spotkanie z Joe'em Joyce'em. Niewiele się więcej dowiedzieliśmy. osiem miesięcy nie walczył Daniel Dubois. Rzeźnia. No to była po prostu rzeźnia. rzeźnia. Więcej oczywiście teraz na temat gali w... Gali, która bardzo mieszane uczucia we mnie, we mnie wzbudziła, bo z jednej strony fajne walki, fajne zestawienia, bo pięściarze. Nie przypuszczałem, że, że może inaczej. Zacznijmy od, od najważniejszej rzeczy głównej walki wieczoru. Może inaczej, bo chciałem od tyłu, a zaczniemy od początku. Tych najważniejszych rzeczy pan profesor pięściarz Maciek Sulęcki na luzie. Każdą minutę każdej rundy bawi się boksem. Yengoyan próbował przez jakieś sześć minut szarpać, próbować coś robić. Natomiast no, w którymś momencie zdajesz sobie sprawę, że ty jedziesz Trabantem, a gościu jedzie obok ciebie Ferrari. I żebyś nie wiadomo jak mocno dusił na ten, na, na gaz, to i tak on jest trzy mile przed tobą. Mniej więcej tak to wyglądało, jeśli chodzi o Maćka Sulęckiego. W trzeciej, czwartej rundzie to już było widać, że to jest pytanie, co ja bym chci-, chciał dzisiaj pobawić się na ringu. Ja tak się spodziewałem, że ta walka albo będzie jakiś, uda się wepchnąć Maćkowi knockout przeciwko Jengojanowi, natomiast trudne zadanie, ponieważ pięściarz nigdy nie tylko, Ormianin nie tylko nigdy nie był znokautowany, ale nigdy w historii nie był na deskach. Natomiast tutaj niewiele, niewiele brakowało. Parę fajnych takich zmian, uderzeń, tempa, to co wszystko Maciek potrafi, czyli wydaje się, że cios leci na górę, leci na dół i odwrotnie, lewy prosty, ta rozbita ręka. Bo Maciek nawet pokazywał tą pokrwawioną rękę.
Ale bez kontuzji w wywiadzie po walce mówił o tym, że wszystko jest w porządku. Wie, ile jeszcze musi być lepszy. Pan profesor. Tu różnice klas były olbrzymie. Sfrustrowany Jengojan musiał sobie zdawać z tego sprawę, że nic nie jest w stanie zrobić. Bo Maciek potrafi być bardzo dobrym defensywnym pięściarzem. Tutaj, kiedy musiał, to był tym defensywnym pięściarzem. Gratulacje dla Ormianina, że wytrwał, tak jak wspomniałem. Maciek wygrał każdą minutę każdej rundy. Gratulacje. Czekamy, co dalej. Jak wiemy, Maciek i ma rację, uważa, że ma prawo walczyć z pierwszą piętnastką na świecie. Ja się absolutnie z tym zgadzam. No to już będzie należało do Andrzeja Wasilewskiego i jego drugiego promotora, czyli Eddie Hearna i Matchroom Boxing. Teraz Jenianin kontra Tryc to był cyrk. Jenianin to jest cyrkowiec i pajac. Ja do tej pory nie rozumiem, jak ta walka z Robertem Parzęczewskim mogła trwać dłużej niż dwie minuty, bo Tryc, podobał mi się u tego chłopaka spokój, on, on nie reagował na te wygłupy, wyginanie się ala śmieszna bośniacka wersja Roya Jonesa juniora, wysuwanie głowy, chowanie rąk do tyłu. Gościu, pokaż coś, a nie w sytuacji, kiedy, kiedy z ciebie, z ciebie rywal robi kotlety, bo jak ty wygrywasz, to jest okej, bo tak robił Roy Jones junior On, on robił te chowanie rąk do tyłu, wysuwanie głowy, jak cię miażdżył. Natomiast tutaj jesteś miażdżony i, i nie bardzo wiem, jak on, co on tutaj robił i, i, i dlaczego przyjechał, bo ja tutaj nawet nie winię i nie będę porównywał tej walki, bo wiem, że paru komentatorów porównało, że to takie porównanie Parzęczewskiego z Janjaninem, a później, a później, później Tryca. Tu nie można w ogóle o, o czymś takim mówić, dlatego że z kompletnie zupełnie innym nastawieniem przyjechał, przyjechał po to, żeby zarobić Janjanin i, i nawet nie można porównywać walki. Walczył z tym samym zawodnikiem, wypadł lepiej. To takie rzeczy się można bawić dla mediów, dla mniej zorientowanych kibiców. Zobacz, jak, jak super wyszedł. No na tej zasadzie można powiedzieć, że Tryc dzisiaj wychodzi i miażdży Parzęczewskiego. No, wszyscy doskonale wiemy, że wcale niekoniecznie musi tak być. To jest bardzo dobra walka, którą bym chętnie zobaczył, chociaż panowie mają jeden i drugi inne plany. O tym doskonale wiemy. Natomiast Janjanin, no trzeba mu zapłacić i podziękować. Takiego, takiego cyrkowca to ja zupełnie nie potrzebuję. Mówiłem o tym w zapowiadającym vlogu, może dlatego tak walczył, że chciał, żeby jak najszybciej się to skończyło. Nawiasem mówiąc, drugi knockdown był po ciosie w łokieć. Ja bym przyjął ten cios od, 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 od Tryca i podejrzewam, żebym ustał, a zawodowym pięściarzem nie jestem, natomiast no, kolega przyklęknął, dawał się wyliczyć. Przypomnę, za miesiąc ma walczyć jakiś śmieszny pasek jakiejś śmiesznej federacji, Mistrzostwo Europy, więc może dlatego doszedł do wniosku. Jestem ciekaw, czy będzie walczył, nawiasem mówiąc, w Turcji o ten pasek po czymś tak kompromitującym, co pokazał. Kompromitującym, bo inaczej tego nazwać nie można. Przykro mi tylko, właściwie nie przykro mi, no bo Tryc zrobił to, to co powinien, natomiast pewnie myślał, że przygotowywał się ciężko. Trening Tryca do walki z Janjaninem musiał być sto razy cięższy niż walka, albo tysiąc razy cięższy, bo to w ogóle nie była walka. Przemek Zyśk kontra Silvennoinen. Mówiłem w zapowiedzi, że to jest dobrze złożona walka i to dobrze złożona walka. Dobrze złożona w sensie matchmakingu, że to jest walka, w której jest dwóch równych rywali, że tutaj możemy się spodziewać naprawdę dobrej walki. I ta naprawdę dobra walka była. Wydaje mi się, że, że to, co zaskoczyło Fina w pierwszych dwóch rundach, to była siła ciosu, siła ciosu mojego imiennika Przemka, Przemka Zyśka. On chyba się nie spodziewał tych ataków prawą ręką, z których parę doszło i potrzebował parę tych rund, żeby dojść do siebie. Te parę rund, które potrzebował, żeby dojść do siebie. Nie mówię to, że Zyśk tłukł go, bo tak nie było. Doskonałe lewe sierpowe w wykonaniu Fina to się rzeczywiście dobrze oglądało. Mniejszy wykorzystywał przewagę szybkości. Natomiast zawodnikiem, który cały czas starał się coś robić, był, był Przemek Zyśk. Ja zawsze mam straszny, e, wielki szacunek dla ludzi, którzy łączą boks na zawodowym poziomie, jak Przemek, z umiejętnością pracy zawodowej. To jest potwornie ciężkie, taka jest rzeczywistość, zakłada kablówkę, z tego co słyszałem od kolegów. Klientom musi być gotowy, zresztą mówił o tym sam podczas transmisji, że musi być gotowy i trenować, kiedy zadzwoni klient, pojechać, zrobić swoją robotę. Bardzo, bardzo lubię gościa. Za wysoka punktacja, zdecydowanie za wysoka punktacja, chyba dwóch sędziów dało wygraną e, czterema rundami. Ja tutaj zupełnie tego tak nie widziałem. E, dla mnie dwie rundy, dla e, Przemka Zyśka jakby był remis, czyli jakby jedną z tych rund, którą dałem mu na zasadzie, że był bardziej aktywny, natomiast kto wie, czy więcej takich znaczących ciosów nie zagrał, nie, nie zadał Fin, to równie dobrze mógł być remis. No, czterema to ktoś tam przesadził, bo ta, aż tak dobrze to nie wyglądało, ale bardzo fajna walka. Fajnie się to... Najlepsza walka jako walka tego, tego wieczoru, bo mówiłem poprzednio o Sulęckim, ale tam, tam był Sulęcki długo, długo, długo nic i był, i był Sasza Jengojan. Natomiast tu było dwóch roz-, równych siebie rywali. Bednarek z Gonzalesem, tak jak się spodziewałem, bardzo łatwa walka. To był mismatch. To był mismatch. Natomiast jedna rzecz, którą napisałem od razu na Twitterze, nie może być takiej sytuacji, że w ciągu miesiąca, to usłyszałem od Alberta Sosnowskiego, który komentował to dla Telewizji Polskiej, Kamil Bednarek zrzuca siedem, a później dziesięć kilogramów.
To znaczy, że Bednarek walcząc, walcząc ze swoim rywalem był cztery kilogramy cięższy niż kolejna kategoria wagowa, w której walczył. Czyli cztery kilogramy cięższy był od wagi półciężkiej. No tak nie może być. On nie ma warunków na półciężką. Jak usłyszę teraz, że, że dlaczego nie ma walczyć półciężkiej, to będzie błąd. Całe, cały, cała zaleta Kamila Bednarka, jego umiejętności techniczne, szybkościowe i tak dalej są właśnie w kategorii super średniej. I tam powinien absolutnie zostać. Ja wiem, że on będzie zbijał wagę, ale to jest młody chłopak. I tutaj mam ten problem. Ktoś powie mi dziesięć kilogramów, to wcale nie jest tak dużo. To jest dużo, bo raz siedem kilogramów, kilka tygodni później dziesięć kilogramów dla chłopaka, który jest tak młody jak Bednarek, to jest problem. Bo ja rozumiem, że pięściarz ma trzydzieści cztery lata i zrzucenie, nie wiem, każdego grama to dużo go kosztuje, natomiast tutaj tego przypadku nie mamy. Byłby jeszcze bardziej dynamiczny, jeszcze bardziej e, błyskotliwy i w tą stronę powinien się kierować. Wiem, że mówił o tym w wywiadzie, że e, to jest sprawa, która go, nie wiem, czy niepokoi, ale którą musi się solidnie zabrać absolutnie, bo zrzucanie dziesięciu kilogramów, czyli, czyli tak jak mówię, no cztery kilogramy mu brakowały do, do, do cruiserweight, to tam z, z Głowackim mógłby wyskoczyć. E, zawodnik, który, którego nie znałem, o którym słyszałem i który bardzo mi się podobał bezwzględnie, Krotiuk. osiemnaście lat, gościu wie co chce, poczekał spokojnie jak, jak jego rywal się wystrzelał. Litwin próbował coś zrobić. Dla Krotiuka wystarczyło, nie wiem, sześćdziesiąt sekund, sekund, żeby się zorientować. Bo taka jest prawda. Każdy pięściarz wam to powie, zresztą każdy sportowiec wam to powie, że po, nie wiem, minucie czy dwóch ty wiesz, co możesz zrobić. Czy jest to koszykówka, piłka nożna, wszystko jedno. A sport indywidualny, taki jak boks, tym bardziej, no, po minucie wiedział wszystkie słabości rywala, wszedł, skończył. I tak się ta walka skończyła. Będę bardzo zainteresowany rozwojem, e, rozwojem Krotiuka. Też trochę niepokojąca rzecz od komentatorów, chyba, chyba pan Jagiełło mówił, że trzy kilogramy lżejszy był jego rywal. Walczyli teoretycznie w tej samej kategorii wagowej, chyba że mówimy, że, że gala była na zasadzie wag umownych. To mi się nie podobało, co w niczym nie zmienia faktu, że Krotiuk, który wygląda jak Szpilka, jak Artur Szpilka, a podobny naprawdę do młodego Artura Szpili, bardzo mi się podobał. Jestem ciekaw, co dalej z karierą, karierą tego zawodnika. Wydaje mi się, że tempo można przyspieszyć zarówno dla niego, jak i dla Bednarka, zakładając, że Bednarek będzie się starał zbijać, nie wiem, trzy, cztery, pięć kilogramów, a nie dziesięć. No, bo to jest zawsze problem. Ta walka była łatwa, skończyła się krótko. Jakby to wyglądało, jakby ta walka była, wchodziła w ósmą albo w dziewiątą rundę, nie wiemy. I lepiej nie wiedzieć w tym konkretnym przypadku, który był. Jedna walka, która na zakończenie o tym pojedynku, o jeszcze dwa komentarze na temat rzeczy, które, które usłyszeliśmy.
A właściwie jeden komentarz. E, walka e, Kagermana, Kagermanowa, przepraszam, Kagermanowa z tym, przepraszam, nie zdążyłem zapisać, panem, chłopcem, który nigdy w życiu nie powinien być na ringu. To jest walka, która otwierała ten pojedynek. Ja doskonale wiem, robię to trzydzieści lat, odpowiadając z góry na zarzuty albo odpowiedzi e, promotorów, że to jest pielka, pierwsza walka wieczoru. Kto to ogląda? No, oglądają to, to ci, którzy nacisnęli guzik, ponieważ zapowiedziana jest gala, ma walczyć Striczu Sulęcki, który walczył tu do mistrza świata. Usiądę, postawię browar, czy kawę, czy z kolegami usiądę. Jakbym zobaczył taką walkę, to jestem ciekaw, ilu z tych ludzi, którzy oglądali tą walkę, powiedziało: nie, nie, no to zadzwońcie do mnie, jak, jak coś, ktoś naprawdę będzie walczył, bo to nie miało żadnego sensu. Kagermanow umie walczyć, jego rywal, przepraszam, nie usłyszałem nazwiska, wygląda, był pierwszy, na, pierwszy raz na ringu, był przerażony, nie potrafił przyjąć pozycji pięściarskiej. Tak to wyglądało. Zupełnie niepotrzebne, na pewno również niezbyt dobre dla telewizji. Ja rozumiem, że są tak zwane zapchaj dziury na każdej gali, no ale przynajmniej gościa, który umie przyjąć pozycję bokserską, a nie stoi tak. Bo, bo, bo to, to jest kompletny zespół. No i informacja z cyklu w boksie wszystko jest możliwe. Mateusz Masternak, trzydzieści trzy lata, podpisuje kontrakt z Andrzejem Wasilewskim. Dla tych z Państwa, którzy są nowi w boksie. No, przyjaźni pomiędzy Andrzejem Wasilewskim i Mateuszem Masternakiem nigdy nie było. E, nie trzeba wierzyć mnie, mimo że ja chyba na ten temat też już kilka razy mówiłem, ale to są jeszcze czasy, kiedy vloga nie miałem, kiedy, kiedy tam dyskusji nie było zupełnie. Andrzej Wasilewski wielokrotnie się wyrażał na ten temat, że nie będzie promował innych zawodników, zbijał ewentualność walki Mateusza Masternaka. Tak jak wspomniałem, wszystko można znaleźć na, w internecie, nic nie ginie. Nie interesuje mnie promowanie innych ludzi. Masternak chce się wybić na nazwisku Włodarczyk, bo takie to były tematy. Mówimy rok dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące jedenasty. Drogi panów się rozeszły, teraz, teraz się zeszły i od razu mamy rywala Tyler Mabika, czterdzieści, czterdzieści jeden lat. Dobrze nam znany, bo przegrał z Krzyśkiem Włodarczykiem w minion, minionym roku. Jednogłośna decyzja. Na początek współpracy na pewno, na pewno ma to sens. Masternak, wiemy jak walczy, znany publiczności, dołączy do grupy. Gale telewizyjne są, już mówimy dziewiętnastego września, o ile dobrze usłyszałem, powrót Masternaka na ring. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak wspomniałem, Mateusz ma trzydzieści trzy lata. Rozumiem, że w tym momencie już z tego pomysłu olimpijskiego całkowicie zrezygnował. Wraca na, na ringi zawodowe.
Zobaczymy, co z tego, co z tego będzie. trzydzieści trzy lata w wadze junior ciężkiej to nie jest źle. Natomiast wiadomo, że tutaj Andrzej Wasilewski, ktokolwiek będzie jeszcze współpromował, jeśli ktoś taki będzie, Mateusza Masternaka, muszą no, wrzucić poważne tempo, bo ten prime to jest następne dwa trzy lata absolutnie max i z tego sobie wszyscy zdajemy sprawę. Nie sądzę, żeby Mateusz Masternak podpisał kontrakt z Andrzejem Wasilewskim po to, żeby tylko i wyłącznie walczyć na polskich galach, którym absolutnie nic nie ujmuje. Natomiast jak wszyscy doskonale wiemy, jeśli chodzi o polskie gale, no to zawsze jest ten jeden problem, sprowadzenie zawodników e, tych znaczących z czołówki, bardzo szerokiej czołówki, no to są pieniądze, na które po prostu stacji telewizyjnych nie stać. Czy to się zmieni, czy nie, to już nie jest moja strona, nie jest moja sprawa, żeby to oceniać, natomiast takie są fakty, o tym wszyscy doskonale wiemy. I na zakończenie specjalnie sobie zostawiłem Rafała Jackiewicza, szalony gościu, siedemnaście zakończeń e, kariery. No i kochamy go za to, że po siedemnastym zakończeniu kariery i naprawdę, nie wiem, ta double digit, czyli podwójna liczba tych zakończeń musiała być, albo bardzo blisko. E, w zapowiedziach to ze trzydzieści tych było zakończeń. Jedzie do Niemiec, walczy z Millerem, e, który mówi, że Jackiewicz jest twardy, ale ja ciągle marzę o tym, żeby walczyć o tytuł mistrza świata. No i Rafał Jeb Jackiewicz wychodzi, wygrywa niejednokrotnie na punkty. Gościu ma minę, bo oglądałem przed sekundą na wideo, jakby, nie wiem, ktoś, nie wiem, co mu zrobił na głowę, ale możecie się domyśleć, Rafał szaleje, a tam na pewno jakiś remaczyk będzie trzeba będzie zrobić, dodatkowo wpłynie. No nie wiem, Rafałowi nie można kibicować, bo to jest ultra pozytywna postać. Wiem, że sparował z trenerem Drzazgowskim. Pozdrowienia um, dla trenera. Mieliśmy okazję się poznać. Jak widać, istnieje coś takiego jak naturalna umiejętność, bez względu na to, co się robi każdego dnia, bo jak wiemy, no a Rafał raczej do tych, co tylko i wyłącznie na wodzie mineralnej żyją, nie należy. Natomiast jest coś takiego jak naturalne umiejętności, które zawsze będziemy cenić, zwłaszcza jak ma się taki charakter jak, jak Rafał Jackiewicz. E, e, numer odwalił, jeszcze też nie mogę się powstrzymać, już miałem skończyć, ale mój vlog najwyżej mówię. Rano w niedzielę do kawy będziecie mieli. E, widziałem fragmenty tej walki Hucka z e, Denisem Lewandowskim, który, nie wiem, trzysta kilogramów, nie, przesadziłem, trzysta funt, sto pięćdziesiąt kilogramów, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, nie wiem, ale um, Adam Kownacki jak miał najwięcej kilogramów, to wygląda przy nim jak Floyd Mayweather. Do, dosłownie, jeśli chodzi o szczuplaszek. Tam Tam kości w ogóle nie widziałem. W każdym razie, o, do czego zmierzam, widziałem fragmenty tej siódmej rundy, którą no, dałem to chyba na Twitterze, gdzie no, Marco Huck, kiedyś nazwisko, które elektryzowało boks, człowiek, który brał każde wyzwania w tempie równie wolnym jak jego dwustukilogramowy rywal, porusza się, zadaje ciosy, które wyglądają, jakby było siódma runda. Jakby, jakby to było w zwolnionym tempie, jak nisko można upaść. Można. Bardzo prosto. Boks, jak każdy sport, jest sportem, który uczy potwornie pokory. Parę razy, parę rzeczy się Huckowi wydawało od momentu sprowadzenia na ziemię i podbicia amerykańskiej, e, amerykańskiego rynku wygraną z Głowackim. E, później kolejne wpadki, e, Usyk, który robi z niego kotlety. No i teraz e, zostało mu tylko i wyłącznie obijanie kotletów na brzuchu Denisa Lewandowskiego. To by było na tyle. Nie wiem, czy zdążę jutro jeszcze zrobić podsumowanie tych dwóch walk, dwóch gal, które są teraz. Nie spodziewam się niczego specjalnego po, po pojedynku Lary z Vendettim. Mówiłem o tym, że Perro Angulo ma nowego rywala, który był co prawda w odwodzie, natomiast obecny rywal, obecny rywal Perro Angulo to nie jest, to nie jest Caleb Truax, z którym miał walczyć. To jest zupełnie, zupełnie, zupełnie mniejsza, mniejsza kategoria. Natomiast nie da się przecenić walki, którą, którą będzie można zobaczyć dzisiaj w nocy, wieczorem mojego czasu, chyba około jedenastej piętnaście, słyszę od kolegów, od kolegów z E S P N-u, czyli, czyli w Polsce u was gdzieś podejrzewam około szóstej albo pół do szóstej. Jak wszystko szybciej pójdzie, a może wcześniej szybko pójść, czyli walka Ramirez kontra Postol, dwa tytuły Ramireza niepokonany, dwadzieścia pięć zero, wygrana oznacza walkę o komplet pasów mistrza świata. Takie rzeczy rzadko się ogra-, rzadko się, rzadko się ogląda, więc to na pewno, na pewno zdążę, do, zdążę wam opowiedzieć, co się będzie działo, moje e, jakieś opinie. Natomiast nie wiem, czy zrobię to w niedzielę, czy poczekam jeszcze, pozbieram parę innych rzeczy, które w tej chwili robię i zrobię coś większego w poniedziałek. Tak czy innego, pozdrawiam was serdecznie. E, jeśli oglądacie mnie w nocy, to dajcie sobie spokój. Chyba że czekacie na te walki, o których, o których ja mówię, no to wtedy jesteście wytłumaczeni. Jeśli nie, to przy kawce rano w niedzielę. Pozdrawiam, najlepszego.